No cześć kochani. Taka warta. czwartego maja. Godzina jedenasta czterdzieści dochodzi. Już się pozwijałem. Byłem na rybkach około siódmej. No generalnie nowe miejsce. To sobie musiałem oczyścić. W tym miejscu nie łowiłem ponad dwadzieścia lat. Poza drobnicą to wpadły trzy leszcze. Mam je w siatce, bo tu bardzo blisko łowiłem. Powiedzmy tu w tych nieckach i tutaj za tą kamienistą rafą, żeby mi nie poszły. Yy, największy pięćdziesiąt cztery, drugi trochę mniejszy pięćdziesiąt jeden, a trzeciego nie mierzyłem, ale w granicach tam czterdzieści pięć. No trzy leszcze się trafiły. Więcej takich brań leszczowych nie miałem. Parę sztuk drobnicy. No i tyle, i się zwijamy. Tylko rybki wam pokażę. Trochę może terenu. Trochę może terenu. No takie miejsce. Siedziałem tutaj. Także z tej perspektywy łowiłem tutaj w tych zwolnieniach. A fiderek miałem na grubo przy głównym nurcie. Na fiderek nic, a tutaj miałem w tych zwolnieniach, powiedzmy, to miałem przystawkę spławikową, do której się uśmiechnąłem po latach i wszystkie trzy leszcze na, na przystawkę. Także takie buty. Zobaczymy, co tam w siacie. Żeby nie było. Rwie się. Rwie się. Nie patrzcie na tą butelkę w siatce. O kurde. Trochę ważą. Bo Bo nie zabrałem obciążenia do siatki i znalazłem butelkę po prostu. No, także takie leszczyki. <clears throat> Wyłączę telefon i, i ten, i do wody. To tyle w temacie. Raczej jutro w niedzielę około czwartej zamierzam tu przyjechać. Może się jakieś egzemplarze uda złowić. Może. To trzymajcie się. Pozdrowienia z Nadwarty.